Dziś opowiem Państwu, skąd szykowano napaść na Białoruś. Oczywiście to taki już w tej chwili mem, cytat z wypowiedzi Aleksandra Łukaszenko, który na jednej z narad u siebie w Mińsku opowiadał swoim bliskim, zresztą przed kamerami, o tym, jak to Ukraina chciała napaść na Białoruś, oczywiście wraz z tym paskudnym NATO, i jak to rosyjska odpowiedź na te wydarzenia Białoruś uratowała. Doskonale wiemy, że na samym początku wojny i do dzisiaj Białoruś stanowi jeden z przyczółków wojsk Federacji Rosyjskiej, z którego na początku prowadzono bezpośredni atak. Tutaj na tej mapie z początków marca widzimy, w których dokładnie miejscach to się wydarzyło. To znaczy tutaj na północ od Kijowa przez okolice strefy wykluczenia wokół elektrowni w Czarnobylu i Rosjanie mogli wykorzystać te tereny, mogli wykorzystać Białoruś do prowadzenia ostrzału rakietowego, ale wbrew oczekiwaniom, które w zasadzie do dziś pozostają aktualne, siły Białorusi nie przekroczyły granicy, przynajmniej nie w dużych liczbach. Możliwe, że jakieś niewielkie pojedyncze przypadki były, niektóre zostały udokumentowane, jednak nie możemy mówić, żeby białoruska armia na dużą skalę uczestniczyła w tej wojnie. Oczywiście warto sobie tutaj zadać parę pytań z tym związanych, przede wszystkim jak taki udział mógłby na tę wojnę wpłynąć. Popatrzmy sobie na takie ogólne liczby na globalfirepower.com. Dotyczą one właśnie armii białoruskiej. Tutaj mamy 45 tysięcy ludzi aktywnego personelu w armii, 110 tysięcy w jednostkach paramilitarnych. Tutaj nie będziemy się wgryzać, co to dokładnie znaczy. Jednak w obu tych przypadkach zdecydowanie mniejsza liczba to są faktycznie ci żołnierze, którzy mogą z karabinem w ręku lub za przyrządami celowniczymi jakiegoś pojazdu prowadzić bezpośrednią walkę. Duża część z nich to są żołnierze, nazwijmy ich tak, biurowi, zajmujący się logistyką, mechaniką i tak dalej, co jest zupełnie normalne w każdej armii świata. Mamy tutaj także wyliczone mniej więcej liczby, jeśli chodzi o tak zwaną technikę wojskową. 600 czołgów, 1500 pojazdów opancerzonych, 482 sztuki artylerii samobieżnej, 228 ciągnionej i 238 wyrzutni rakiet. To są siły dość spore. Na pewno byśmy nie nazwali 600 czołgów i tutaj w zasadzie prawie 1000 sztuk systemów artyleryjskich siłą małą. Oczywiście można w odniesieniu do armii białoruskiej zadać wiele pytań. Okazało się, że na przykład jakość armii rosyjskiej nie odpowiada temu, czego się spodziewaliśmy. Nie śmiałbym się z niej przesadnie. Niemniej jednak okazało się, że walczy ona słabiej niż to reklamowano wielokrotnie. Jeśli chodzi o siły białoruskie, możemy podejrzewać, że sytuacja będzie nie lepsza, tylko gorsza. Dlaczego? Jaką przewagę mają siły rosyjskie nad białoruskimi? Na pewno przewagę, jeśli chodzi o budżet. Mimo wszystko, choć oba kraje są głęboko skorumpowane i w obu krajach te pieniądze, które powinny być wydawane na właściwe cele, w tym na utrzymywanie sił obronnych na właściwym poziomie, często były wydawane na rzeczy zupełnie inne, takie jak na przykład pałace. Niemniej jednak, jeśli armia rosyjska była nawet niedofinansowana, to Rosja po prostu dysponuje większymi pieniędzmi, więc nawet jeśli oba kraje przeznaczą niepełne kwoty, które planowały przeznaczyć, to wciąż Rosjanie na armię wydawali więcej, mieli większe możliwości finansowe. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że armia rosyjska w ostatnich wielu latach, w ostatnich dziesięcioleciach brała udział w kilku dużych konfliktach zbrojnych. I oczywiście taki Afganistan to już jest historia dawna, 30-40 lat temu się to wydarzyło. Niemniej to już jest jakieś doświadczenie, które zostało przekazane, uwzględnione. Wojny w Czeczenii to już w ogóle jest sytuacja relatywnie niedawna, w tym sensie, że dzisiejsi generałowie rosyjscy to są ludzie, którzy w tamtych czasach już służyli, mieli szansę brać w tej wojnie udział. Dodatkowo były jeszcze Bałkany, była jeszcze sytuacja w Naddniestrzu, są tam dzisiaj w armii rosyjskiej także weterani tej wojny. No i oczywiście była wojna 2014 roku w Ukrainie i wojna w Syrii, w której też Rosjanie brali udział. Oczywiście możemy się tutaj zastanowić, kłócić, jakie doświadczenia z tej wojny wyciągnęli. Niemniej mają w swoich szeregach niemało ludzi, którzy faktycznie, Rosjanie, którzy faktycznie brali udział w realnych działaniach wojennych, mają doświadczenie, to jest bardzo cenne. Białoruś nie brała udziału w dużych konfliktach zbrojnych od dziesięcioleci.
Więc oczywiście to doświadczenie jest mniejsze ze względów finansowych. Stan techniczny pojazdów jest prawdopodobnie mniejszy, zapasy amunicji, stopień wyszkolenia i tak dalej. Oczywiście siły białoruskie brały często udział w szkoleniach wspólnych z Federacją Rosyjską, jednak nie było tych szkoleń aż tak wiele z jednej strony, żeby spodziewać się, że oni mogliby dosięgnąć do poziomu armii, która brała udział w faktycznych działaniach zbrojnych, realnych. Te 45 tysięcy osób być może jednak miałoby szansę zmienić sytuację w tym konflikcie, gdyby Aleksandr Łukaszenko zdecydował się na użycie tych sił właśnie na przykład tego 2 marca. To jest zupełnie przykładowa mapa, akurat taką mapę znalazłem, może trochę później. Były takie sytuacje na początku tej wojny, w których sami Ukraińcy przyznają, sytuacja Kijowa była bardzo pesymistyczna, kiedy się wydawało, że w zasadzie utrata połowy Kijowa to jest scenariusz optymistyczny. W tamtej sytuacji, kiedy bito się o jakąkolwiek szansę na to, żeby miasto nie zostało zajęte, kiedy duża część Ukrainy północnej, jak tu widzimy na mapie, była kontrolowana przez siły rosyjskie, albo przynajmniej siły rosyjskie były tam obecne, wtedy taki dodatkowy impuls, niezależnie od tego, jakby to wyglądało, czy byłaby to bezpośrednia pomoc w kierunku na Kijów, czy też jakieś, nie wiem, próby dywersyjnego ataku w kierunku na Lwów, cokolwiek by to nie było, mogłoby to przeciążyć ukraińską obronę i doprowadzić do tego, że ta wojna potoczyłaby się zupełnie inaczej. Tak się jednak nie wydarzyło i odpowiedzi na pytanie, dlaczego się tak nie wydarzyło, jest przynajmniej kilka, ale myślę, że ostatecznie tym powodem, dla którego Łukaszenko się na to nie zdecydował, był strach. I jest to strach o kilku różnych podłożach, albo inaczej mówiąc, on się boi kilku różnych rzeczy. Myślę, że można ten strach podzielić na wschodni, zachodni i wewnętrzny. Zacznijmy od tego strachu wschodniego. Tutaj mamy Interfax z 20 lutego, tytuł Białoruś i Federacja Rosyjska zdecydowały się przedłużyć sprawdzanie gotowości sił reagowania państwa związkowego. Jak doskonale wiemy, Rosja od lat naciskała na Białoruś na to, żeby połączyły się te dwa kraje w państwo związkowe, co byłoby de facto aneksją Białorusi, utratą Niepodległości jeszcze jakiejś, nie Białorusi w sumie jako takiej, tylko niepodległości dyktatora Łukaszenki. On póki co jest panem i władcą zależnym od dotacji finansowych Kremla i jego wsparcia siłowego, ale wciąż panem i władcą. Gdyby on przerzucił swoje siły wojskowe na południe przez granicę, te siły prawdopodobnie znalazłyby się pod dowództwem sztabów rosyjskich. On by nad nimi częściowo przynajmniej utracił kontrolę i wykonałby bardzo duży krok w stronę dalszego uzależnienia się od Rosji. Strach wewnętrzny jest podobny. Wiemy doskonale, co się wydarzyło po ostatnich wyborach prezydenckich, kiedy on przegrał de facto. Potem powiedział, że wygrał, wysłał na ulicę mundurowych, żeby bili ludzi do nieprzytomności, torturowali ich w więzieniach i to nie było dawno. Ludzie to doskonale pamiętają. Ludzie już wtedy Łukaszenki mieli absolutnie dość, a po tym, co on z nimi zrobił, po tym, jak ich masowo wywoził do obozów na wsiach, jak ich wsadzał do cel warstwami jednego na drugim należąco w celach, w miastach, w więzieniach, po tym, jak do ludzi strzelano granatami hukowymi, po tym, jak ich paskudnie okaleczano w więzieniach, bito, upokarzano, oni go nienawidzą. Władza Łukaszenki opiera się w dużej mierze na sile. Ta siła to nie jest tylko policja, to może być mało, to może być także armia. Co więcej, zakładam, że Łukaszenko swojej armii nie do końca dowierza, ani w to, że jest wystarczająco skuteczna, żeby trafić na Ukrainę i wrócić w stanie, który pozwoli mu dalej opierać swoją władzę na nich, ani nie do końca dowierza, że oni będą faktycznie tam walczyć. W armii rosyjskiej mamy wiele przykładów ludzi, którzy walczyć nie chcą, odmawiają. W wojsku białoruskim mogłoby być tego jeszcze więcej. Podejrzewam, że dla Łukaszenki decyzja o wzięciu bezpośredniego udziału w tej wojnie jest obarczona gigantycznym ryzykiem utraty władzy na przynajmniej kilka różnych sposobów. Może to doprowadzić do wewnętrznego kolejnego buntu, może to doprowadzić do aneksji przez Rosję, może to doprowadzić do utraty sił zbrojnych, być może nawet do wojskowego puczu, bo wojskowi mogliby na przykład dojść do wniosku, że bardziej opłaca im się mniej krwawa wojna domowa, obalenie prezydenta, wzięcie władzy w swoje ręce, niż atak na państwo, które pokazuje, że potrafi sobie z okupantami radzić. Dodatkowym strachem jest strach zachodni. Łukaszenko zdaje sobie sprawę, że ta wojna może się skończyć dla Władimira Putina źle.
Wtedy on może stracić źródło finansowania na wschodzie i czuje, że będzie musiał dogadywać się z Zachodem. Im mniej będzie umoczony w tę wojnę, im mniej krwi będzie na jego rękach, już teraz ona jest, podkreślmy to, z terenów Białorusi prowadzone są naloty, ostrzały rakietowe, on jest za to odpowiedzialny. Niemniej jego sytuacja i pozycja negocjacyjna będą lepsze, jeśli będzie mógł się wyłgać, będzie miał argumenty w stylu: mogłem zaatakować, nie zaatakowałem, stanąłem po dobrej stronie, nic nikomu złego nie zrobiłem. To jest bardzo w jego stylu takie mataczenie, przeinaczanie faktów, kluczenie i próba siedzenia naraz na dwóch stołkach, jak to mówią w Rosji, grania na dwóch fortepianach. Ostatecznie jeszcze w lipcu, na początku lipca tego roku, czyli nie tak dawno, organizacja BYPOL, czyli byli przedstawiciele resortów siłowych Białorusi, argumentowali, że sytuacja w ich kraju, w Białorusi, wskazuje na to, że Łukaszenko jednak zdecyduje się na ten atak. Oni tam między innymi pisali o tym, że sytuacja ekonomiczna Białorusi jest tak zła, że wzrasta jej uzależnienie od finansowania z Rosji i nie będą mogli dłużej się już przeciwstawiać rozkazom z Kremla. Oczywiście może tak być, natomiast w tej chwili sytuacja na frontach jest zupełnie inna. W tej chwili już atak Białorusi nie będzie miał aż takiego znaczenia, a ryzyka dla Łukaszenki rosną. W zasadzie we wszystkich tych trzech polach, choćby dlatego, że po pierwsze Rosja jest bardziej zdesperowana, Ukraina lepiej uzbrojona, społeczeństwo Białorusi lepiej poinformowane na temat tego, czym jest ta wojna i czym byłby udział w niej, więc wydaje się, że Łukaszenko znalazł się w tej chwili pomiędzy młotem i kowadłem. To, jaką decyzję podejmie, to jest temat, na który nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Pytanie, na które nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Może podjąć decyzję dowolną. Dyktatorzy są ciężcy do przewidzenia. Ich reakcje i decyzje są ciężkie do prorokowania. Niemniej to, czego jestem w miarę pewny, to to, że w tej chwili, na tym etapie wojny, atak ze strony Białorusi nie będzie, oczywiście będzie bardzo niekorzystny dla Ukrainy, ale nie będzie miał dla tej wojny już znaczenia decydującego. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino. Odejdź, wąsaty karaluchu, i budź się, Rosja. Dziękuję jeszcze raz.